Minął czas wyborów, <clears throat> opadają emocje, posłowie powoli zjeżdżają się do Brukseli i chociaż przed nami jeszcze wiele prac przygotowawczych, a nowa kadencja rozpocznie się 14 lipca, to warto dzisiaj zwrócić się do wszystkich, i to chciałbym zrobić drogą właśnie internetową. Warto zwrócić się do wszystkich, którzy obdarzyli mnie zaufaniem, którzy głosowali na mnie w czasie tych wyborów. Chciałbym Państwu bardzo serdecznie podziękować. Za nami 5 lat, w którym miałem okazję i honor uczestniczyć. Przed nami kolejne 5 lat i to dzięki Państwu, dzięki Państwa głosom, dzięki zaufaniu mogę wrócić do Parlamentu Europejskiego i zająć się sprawami, nad którymi pracowałem w poprzedniej kadencji. Chciałem wszystkim Państwu bardzo serdecznie podziękować za głosowanie, za obdarzenie mnie zaufaniem. Chciałbym podziękować wszystkim środowiskom, stowarzyszeniom, Uniwersytetom Trzeciego Wieku. Chciałbym podziękować moim współpracownikom, którzy pomagali mi w organizacji tej kampanii i spowodowali, że kampania była prowadzona w sposób jasny, przejrzysty i bardzo, bardzo rzeczowy. Także przed nami praca. Rozpoczynamy nową kadencję, a ja tą drogą jeszcze raz bardzo Państwu dziękuję.